Z czego jest znany Kluczbork? No na pewno znany jest z tego, że jest to miasto nad Wisłą, które nazwę ma od imienia króla, który zostawił Polskę murowaną.
Jak się nazywa miasto nad Wisłą? Dla ułatwienia dodajemy, że jest to imię króla, który zostawił Polskę murowaną.
Ale jakie miasto?
Ja się pana pytam, jakie miasto?
A, to ja nie wiem.
Panie Kazimierzu, ma pan klucz od kabiny?
Bardzo państwa proszę nie podpowiadać, bardzo proszę.
Kluczbork.
Odpowiedź prawidłowa, Kazimierz.
Roman.
Oprócz filmu Rejs, Kluczbork to podobno miasto płynące miodem i pachnące kołoczem. Kluczbork to miasto płynące miodem, bo niedaleko stąd urodził się Jan Dzierżon, najwybitniejszy pszczelarz w historii Polski, Europy, świata oraz wszechświata. Znajduje się tu muzeum. Na zewnątrz są różnego rodzaju ule, więc można sobie pooglądać i podumać nad pszczelarstwem oraz księdzem Janem Dzierżonem, który sprawił, że pszczelarstwo stało się jedną z gałęzi wiejskiej gospodarki na ziemiach polskich i nie tylko. To jest Muzeum Jana Dzierżona, które powstało na fundamentach dawnego zamku książąt brzeskich, z którego zachowały się jakieś drobne fragmenty ścian. W Kluczborku zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy, z tego, że bardzo lubię, jak po budynkach rośnie bluszcz, jak budynki porasta bluszcz, jak ściany porasta bluszcz. W kilku miejscach ten bluszcz w Kluczborku jest widoczny i robi to bardzo przyjemne wrażenie.
Historia Kluczborka zaczęła się w wieku XIII. Miasto miało być lokowane przez zakon krzyżowców z Czerwoną Gwiazdą, tak się nazywa jeden z zakonów, istniejący zresztą do dziś, powołany do życia w wieku też XIII. Natomiast to się chyba finalnie nie udało braciom zakonnym, czy to z powodów finansowych, czy też z powodów innych. Tak czy owak miasto zostało lokowane w połowie wieku XIII. Prawa miejskie uzyskało w latach 70. wieku XIII. Przez swoje dzieje było własnością bardzo wielu różnych bytów państwowych, począwszy od różnych księstw śląskich, poprzez Królestwo Czech, które według mojej kwerendy naukowej władało Kluczborkiem najdłużej w jego historii, bo przez, zdaje się, że coś koło 300 lat. Miasto było również przez dosyć krótkie okresy czasu polskie. W roku 1918 istniała szansa, że Kluczbork wróci do Rzeczpospolitej. Na terenie Kluczborka i okolicznych miejscowości przeprowadzono plebiscyt, który opcja polska przegrała z kretesem, bo zdaje się, że 90 kilka procent mieszkańców Kluczborka opowiedziało się za tym, żeby być częścią terytorium powojennych Niemiec. Więc miasto wróciło do macierzy dopiero w 1945 roku. Kluczbork to historycznie region Górnego Śląska, współcześnie województwo opolskie. Podobno w Kluczborku cały czas można usłyszeć.
Wodzionka, wodzionka! Wodzionka, wodzionka!
A za mną, o tu, wieża ciśnień, czyli dawna wieża zamkowa, przebudowana w roku 1907. Jedna z niewielu pozostałości po dawnym zamku książąt brzeskich.
No. A tu widać, że pada deszcz. Uwielbiam, jak stara część miasta jest oddzielona od nowej części miasta takimi bramami jak ta. Jakie to jest przyjemne, jak się przechodzi i się przekracza pozorną, niepozorną bramę, która oddziela zwyczajne życie od tego życia, które toczy się w murach Starego Miasta. Bardzo to fajne. Muszę powiedzieć, że naprawdę Kluczbork wywołał we mnie sporo różnych przemyśleń, a spacery po Kluczborku uzmysłowiły mi jeszcze jedną rzecz, mianowicie to, że uwielbiam narożne kamienice. W Kluczborku jest ich kilka i robią naprawdę przecudowne wrażenie. Ratusz bardzo ładny, XVIII-wieczny, przebudowany, czy raczej odbudowany po pożarze z roku 25, który strawił sporą część rynku, między innymi ciąg kamienic nazywany 12 apostołami. Z tego ciągu zachowały się dwie kamienice, które sąsiadują z ratuszem. Sam rynek bardzo ładny, zielony i bardzo aktywny. Wieczorem było tu aktywnie, a teraz od rana też jest aktywnie, bo jest jakiś festyn. Radio Z chyba przyjechało z Sokołowem i rozdają kluczborżanom kawę oraz kanapki. Bardzo miłe. Na ratuszu informacja, że to jest najlepsza przestrzeń miejska województwa opolskiego, rok 2013. Absolutnie się z tym zgadzam. A tu obok neobarokowy, zrekonstruowany po pożarze w 25 roku portal wejściowy do ratusza i do Urzędu Stanu Cywilnego. Wszystko wygląda naprawdę bardzo sympatycznie i nie tylko rynek, ale i całe miasto się prezentuje bardzo miło.
Są i mury miejskie. Jest ich niewiele, czy inaczej niewiele się ich zachowało, ale ten fragment to chyba jeden z tych, które ostały się przeobrażeniom XIX wieku, kiedy mury miejskie w śląskich miastach były masowo usuwane w związku z rozwojem ekonomicznym i przestrzennym miast. Bardzo lubię takie kamienice jak ta za moimi plecami. Wyglądają jak neogotycka chatka Baby Jagi. Za mną kościół Chrystusa Zbawiciela. Nieczynny, a szkoda, bo ładny, gotycki oraz przebudowany z czasem w stylu baroku oraz rokoko, z podobno z bardzo ładnym wnętrzem oraz z bardzo silnym promieniowaniem. 40 tysięcy jednostek Bobisa. A gdy grają organy, to nawet więcej. Barwa zielona uspokajająca, a przy wejściu do kościoła biała, uzdrawiająca. Te wszystkie bzdury wiem, bo niechcący kupiłem książkę Przewodnik po Śląsku, która okazała się przewodnikiem po radiestezji i po miejscach o silnym promieniowaniu w tym regionie. Ale cóż, i z niej można się dowiedzieć ciekawych rzeczy. Jakimś wielkim fanem neogotyku nie jestem, ale ten kościół bardzo ładny, wybudowany w latach 1911-1913. Podobno przypomina ta świątynia kościół Świętego Krzyża we Wrocławiu. Pozostaje mi tylko wierzyć, bo dawno nie byłem we Wrocławiu, więc nie pamiętam. A ten pomnik za mną to tak zwana glorieta, monument upamiętniający mieszkańców Kluczborka, którzy oddali życie w I wojnie światowej. Monument powstał oczywiście za czasów, kiedy Kluczbork był miastem niemieckim. Nazywał się nie Kluczbork, tudzież Kluczborek, tylko Kreuzburg. Ciekawostka o tym pomniku jest taka, że w środku są wypisane nazwiska ofiar. I te nazwiska są niemieckie, polskie, a także francuskie. A to dlatego, że Kluczbork ma całkiem spore tradycje związane z Francuzami. Po pierwsze, te nazwiska wzięły się stąd, że sporo żołnierzy armii Napoleona podczas tułaczek z Napoleonem po Europie osiadło na tych ziemiach, zostało tutaj i stąd się biorą te nazwiska. Po drugie, Francuzi stacjonowali w tym mieście w roku 21, chroniąc plebiscyt. A po trzecie, w czasie II wojny światowej był tu obóz, w którym przetrzymywano m.in. francuskich więźniów. W związku z tym Kluczbork i Francuzi od dawna mają się ku sobie. Nie wiem, jak się sprawy mają obecnie. Bardzo miła i bardzo uśmiechnięta pani zaprosiła mnie do środka tego budynku, żebym sobie w środku pooglądał zdjęcia starego Kluczborka. A sam budynek ma ciekawą historię, bo tu znajdował się obóz jeniecki, w którym stacjonowali, byli przetrzymywani więźniowie francuscy, budując ostatnią więź pomiędzy Francuzami a Kluczborkiem. Po synagodze nie ma śladu. Żydzi w przedwojennym Kluczborku stanowili jakieś 10% społeczności, więc stosunkowo niewiele. A to dlatego, że było to miasto teutońskie, nie polskie. Podsumowując, warto przyjechać do Kluczborka. Warto zboczyć z trasy.